Dzień dobry, raki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Potasowałam już dla Was karty. Teraz jeszcze ciachnę je ostatni raz, albo ostatnie trzy razy. I będziemy sobie czytać na miesiąc, na miesiąc, na listopad. Piękny listopad za oknem, przynajmniej u mnie. Liście fruną na dół z drzew. Niebo ma nieprawdopodobnie głęboki kolor. Wszystko jest takie przemijające, dziwnie pociągający dla mnie sposób. Ok. Robię rozkład Krzyża Celtyckiego. Myślę nad, nad autorskim rozkładem w tej chwili, ale to dopiero w przyszłym miesiącu. Tymczasem, co tam Was czeka w listopadzie, drogie raki? Patrz. To Wy w tym miesiącu. A to jest wyzwanie dla Was. A to, co nieuświadomione, o czym nie wiecie. A to, co uświadomione, co będzie Was kierować. A tu to, co odchodzi do przeszłości. A tu, co nadchodzi. Wasze mocne strony, albo to, jak się widzicie. Wasze środowisko, to jak was widzą inni. Wasze nadzieje i obawy oraz wynik. Ok. Na spodzie talii macie dwójkę buław. Dwie buławy. Dwie buławy, jak popatrzymy na, na to, jak idzie progresja w, w porządku buław, to najpierw mamy ten, ten zalążkowy początek, jaki, jakim jest as, jakim jest każdy as. E, ognisty i pełen pasji, bardzo wiele obiecujący, o ogromnej energii. I to jest już coś, co zostało zasiane. I teraz mamy dwójkę. I dwójka mówi o tym, że jesteśmy gotowi do drogi.
Że wyruszamy, że przed nami wielka przestrzeń, tak jak widać na tym obrazku, że patrzymy bardzo daleko i jeszcze ten drapieżny ptak pomaga nam w widzeniu daleko. Ale jeszcze nie uczyniliśmy pierwszego kroku. To jest jeszcze stan, kiedy podejmujemy decyzję, kiedy widzimy dla siebie różne drogi. I jeszcze nie wiemy, którą z nich pójdziemy, ale wiemy, że pójdziemy i pójdziemy daleko. Widzicie, ta jedna buława tutaj lewituje. Może ona na kogoś czeka, może ktoś ma iść z nami, tak? Eee... A my w tym stanie kierunkujemy swoją energię, tak? Ona się w tej chwili zbiega. Powoli wybieramy, dokąd pójdziemy, ale jeszcze to nie jest ten stan, kiedy już wybraliśmy, tak? I właśnie zawsze trzeba pamiętać o, o tej dwoistości w nas i o tym, że nie wszędzie da się dojść samotnie, że być może tutaj potrzebujemy współpracy w tych naszych dalekosiężnych celach. Taka jest tutaj energia na listopad dla Was. Teraz zobaczmy, jak Wy się objawiacie w tym czytaniu, jako kto występujecie albo jako co. Dziewięć mieczy. Dziewięć mieczy. Bolesna karta. Karta nieprzespanych nocy. Karta koszmaru. Karta, karta mentalnego wielkiego niepokoju. Hmm, smutku, czasami przerażenia. Tak, to jest ktoś, kto nie może spać albo kto właśnie obudził się ze snu, z jakiegoś koszmaru. Coś zagraża nam tutaj w tej karcie. Coś, coś wyciąga po nas drapieżne szpony i chce nas usidlić. I to coś to oczywiście nasze myśli. A myśli to tylko myśli. Zawsze to powtarzam. Nie jesteśmy naszymi myślami. Jesteśmy czymś więcej i kimś więcej. Te myśli tu są zobrazowane jako miecze wiszące nad głową. A myśli często też się obrazuje jako obłoki. I ja lubię to zobrazowanie, bo ono przypomina, jak łatwo obłoki przesuwają się po niebie. Jak łatwo przychodzą, jak łatwo odchodzą. I z, myśla, z myślami jest w gruncie rzeczy tak samo. Kiedy to pojmiemy, kiedy zaczniemy je obserwować jak takie przesuwające się obłoki albo przesuwające się miecze, Kiedy poczujemy, że nie jesteśmy naszymi myślami, wtedy one nie mają nad nami takiej władzy budzenia nas ze snu. Także to jest karta, karta koszmaru, karta własnych myśli, które nas spętały, które nas krępują, które nas więżą. Jednocześnie ona wskazuje na to, że budzimy się z tego koszmaru, że ten cykl jest bliski końca. I to od nas zależy, czy te miecze rzeczywiście będą nam grozić, czy zdamy sobie sprawę z ich rzeczywistej natury. Co z waszym wyzwaniem w tym miesiącu? Siedem denarów. Siedem denarów to karta oczekiwania na rezultaty. To jest karta, w której, która pokazuje taką sytuację, że coś zasialiśmy i to coś dojrzewa. Włożyliśmy w coś pracę i teraz musimy poczekać na rezultaty tej pracy. I ona często oznacza taki też niepokój związany z tym oczekiwaniem. Niecierpliwość. Kiedy to się w końcu skończy? Kiedy to, kiedy to w końcu dojrzeje? Kiedy będę, ona ma taki wyraz twarzy, nawet ta pani tutaj. Kiedy w końcu będę mogła zebrać moje owoce, moje denary? Dlaczego nie mogę ich jeszcze wsadzić do koszyka? Hej, dojrzewajcie szybciej. Nie da się. Nie da się. Wszystko, co ma być piękne, trwałe, służyć nam przez lata, musi długo dojrzewać, bo inaczej jest kruche i łatwe do złamania. Więc e, waszym wyzwaniem jest wyczekać spokojnie, nie dać się ponieść niecierpliwości, zachować pogodę, nawet wtedy, kiedy rezultaty nie przychodzą tak szybko, jakbyśmy chcieli. O czym nie wiecie, co jest nieuświadomione. Trzy denary. To jest pracowity miesiąc, mam wrażenie, dla wodnych znaków. Te same karty pojawiły się u, u ryb. No więc trzy denary. To jest współpraca z innymi i to jest karta mówiąca o takiej pracy na wysokim poziomie, takiej, która daje satysfakcję, takiej, która a, wymaga już pewnego, pewnego poziomu wiedzy, E, tak, bo to jest karta, karta mistrzostwa, ale również karta współpracy z innymi. Więc być może nie wiecie tego, że będziecie coś stworzyć z innymi, że inni będą być może wam potrzebni do stworzenia czegoś. Na co pewnie potem przyjdzie trochę poczekać na efekty. A co wiecie i co jest uświadomione? Mamy wielkie arkana. Cesarz. Cesarz to bardzo męska siła, e, e, poważna, e, nieznosząca sprzeciwu, roztaczająca nad światem zarówno władzę, jak i opiekę. Bo z tą wielką władzą idzie wielka odpowiedzialność. Więc e, jeśli to dotyczy was, jeśli to wy, to znaczy, że będziecie, będziecie trzymali za coś odpowiedzialność w ręce i będziecie sobie zdawali sprawę z wagi tego, a co, co robicie i, co, i czego macie dokonać. Często tą kartę ludzie rozumieją jako, jako kogoś bardzo niedobrego, porywczego, właśnie tylko i wyłącznie władczego. Ja, ja tą postać traktuję bardziej pozytywnie, właśnie jako kogoś, kto zdaje sobie sprawę z tego, że przez to, że powierzono mu los innych, on jest za nich odpowiedzialny. Kiedy patrzę na tą kartę, mam wrażenie, że on to rozumie. I on będzie działał i czasami będzie działał bezwzględnie i czasami jego decyzje będą niepopularne, ale cały czas z tyłu głowy ma na, na celu dobro tych wszystkich, którzy mu zaufali, dając mu władzę. Chcielibyśmy mieć takie władze nad sobą, tak myślę, które zdają sobie sprawę z tego, ile mogą pomóc, ile mogą napsuć. To jest dobry władca w moim świecie i w moim rozumieniu. Ok. To oczywiście może też być baran, tak? W waszym, w waszym życiu, w waszym otoczeniu. To może być wasz przełożony, też często się tak tą kartę odczytuje. Ktoś, kto również nad wami ma jakąś władzę. Co odchodzi do przeszłości?
Pięć denarów. Znowu dużo denarów, tak jak mówiłam. Więc do przeszłości odchodzi chyba najtrudniejsza karta denarów, karta braku, karta niedostatku. I to mogą być braki, oczywiście jako że to są denary, to oczywiście materialne, tak, czyli jakieś kłopoty finansowe, jakaś niepewność jutra, jakieś niezapłacone rachunki, jakieś zagrożenie w pracy, zaległe pensje, zaległe opłaty i dla was, i wasze, tak, za różne rzeczy. Generalnie niedostatek i niepokój finansowy, ale oczywiście nie tylko. To również może dotyczyć strefy niematerialnej, to może dotyczyć uczuć, to może dotyczyć jakiejś takiej poczucia osamotnienia intelektualnego, którego ja na przykład czasami doświadczam, że tak, nikt mnie nie rozumie, albo mm, nikt nie czuje tego, co ja czuję. Jestem sama, nikt się ze mną nie komunikuje. To jest taki smutek wynikający z, z właśnie z osamotnienia i z tego, że bez drugiego człowieka jest nam czasami tak, tak zimno i smutno. Z tym wiąże mi się to dziewięć mieczy, tak? Że, że te nieprzespane noce też mogą być związane właśnie z tym, że czegoś mi bardzo brakuje i nie wiem, jak, jak to wprowadzić do mojego życia. Jak, jak zapewnić sobie tą obfitość na co dzień, żeby nie było mi źle i, i, i smutno i chłodno. A co nadchodzi? Raki. Czwórka denarów. Niesamowite, jak macie podobne do ryb czytanie. Czwórka denarów. Ryby miały dokładnie w tym samym miejscu czwórkę denarów. To jest trochę taka mm, dla mnie odpowiedź i następstwo piątki. Oczywiście piątka może być też skutkiem tego zachowania, tak? Bo to w dwie strony chodzi. Ale skoro czytamy to od przeszłości do przyszłości, to być może skutkiem tego, że tu mieliście brak, będzie to, że w przyszłości będziecie bardziej skupieni na tym, co macie i będziecie bardziej to chronić. Czasami się mówi na tą kartę karta chciwości, że ta osoba na niej przedstawiona trzyma te denary blisko siebie i nie chce się z nikim nimi dzielić.
A ja tradycyjnie widzę drugą stronę tej sytuacji, to znaczy czasami mamy pełne prawo się nie dzielić. Zwłaszcza z kimś, kto przychodzi i mówi: hej, podziel się ze mną. To od nas zależy, z kim chcemy się dzielić. W tej karcie podoba mi się to, że tu jest klucz do tej skrzyni. I ten klucz należy do nas. E, nikt nie ma prawa nam mówić, co my chcemy zrobić z tą skrzynią i z tym kluczem. Tak? Jeżeli chcemy ją zamknąć, to ją zamykamy. Jeżeli chcemy podzielić się z kimś zawartością tej skrzyni, to my i tylko my mamy ten klucz i otwieramy tą skrzynię. I wtedy się dzielimy. Czyli dla mnie to jest karta czegoś bardzo istotnego i to nie tylko w strefie materialnej, ale w ogóle. Karta stawiania granic innym. Ponieważ kiedy jesteśmy w stanie stawiać granice innym, mówić im halo, tu cię dopuszczam, ale tu cię nie dopuszczam, tak? Jak przekroczysz w tym miejscu moje granice, to znaczy, że mnie nie szanujesz, tak? To znaczy, że nie liczysz się ze mną. To jest bardzo zdrowe. Umiejętność stawiania granic, bo wtedy wiemy, gdzie my jesteśmy, wiemy, gdzie są inni i czujemy się bezpiecznie. A kiedy my czujemy się bezpiecznie, to jesteśmy dla innych lepsi, tak? Bo nie czujemy, że ci inni nam zagrażają. W nasze relacje nie, w, nie wkrada się lęk, nie wkrada się podejrzliwość. Nasze relacje mogą być wtedy pełne współczucia, empatii, dobrego serca. Wszystko dzięki temu, że wiemy, gdzie mamy granice. Więc ja lubię tą kartę. Z tego względu właśnie. Dalej, jak wy się widzicie, albo co jest waszą mocną stroną w tym miesiącu? As kielichów. To chyba też ryby miały. Niesamowite. Um, widzieliście, jak, jak wybieram karty z talii, tak? To nie jest tak, że coś źle przetasowałam czy coś, tylko po prostu tak, tak, takie się wybierają. A więc będziecie chcieli kogoś obdarować. Będziecie chcieli podzielić się z kimś, być może właśnie dzięki temu, że poznacie lepiej swoje granice. <clears throat> Będziecie wiedzieli, z kim się chcecie podzielić. Komu chcecie darować swoją miłość, swoją uwagę. To jest nowy początek na gruncie emocjonalnym, tak? Bo kielichy to, to uczucia.
Więc to jest nowy początek na, na gruncie uczuciowym. Jak zawsze kielich. Kielich to sam początek, ale jednocześnie kielich to największy potencjał ze wszystkich kart. Tak? Kiedy wypada nam, kiedy wypada nam as, niezależnie od tego, czy to jest właśnie kielich, czy denar, czy, czy buława, czy miecz, to stajemy u samego początku drogi do nieograniczonego właściwie rozwoju. To znaczy, nikt jeszcze nie wie, w którą stronę się to potoczy, jak duże urośnie, ale wiemy, że ten potencjał jest ogromny. Więc tutaj wchodzicie z wielkim potencjałem swojego uczucia, które kierujecie. No i teraz właśnie pytanie, do, dokąd je kierujecie? Czy kierujecie je do świata, czy kierujecie go do konkretnej osoby? A to może również dotyczyć pracy, pasji, rodziny w ogóle, przyjaciół, tak? Tutaj na razie nie, nie widzę tutaj konkretnego odbiorcy tego, tego zalążka. A jak was widzą inni, albo co się dzieje wokół was? Królowa kielichów. Czyli trochę to wygląda tak, jakby ten kielich miał się spotkać z odpowiedzią w otoczeniu. Bo królowa to ktoś, kto również ma, kto dzierży ten kielich, tak? Kto również jest w stanie się podzielić swoim uczuciem. To jest dojrzała osoba, będąca w bardzo dobrym kontakcie ze sobą, pełna e, intuicji, w bardzo dobrym kontakcie właśnie ze swoją intuicją i swoimi uczuciami. Um, Bardzo mm, karmiąca osoba, tak? Taka, na której można się oprzeć, która zawsze będzie nam mogła coś dać, tak? To jest taka właściwie matczyna miłość, matczyne wsparcie. Um, To jest takie, to jest takie uczucie, którym matka obdarza swoje dzieci, tak? Dzieci też właściwie matkę kochają bezwarunkowo, więc to działa w obie strony. A, czyli taka bezwarunkowa, piękna, obdarowująca y, miłość w waszym otoczeniu.
Być może właśnie skierowana ku wam. Oczywiście to też może być osoba spod znaku wodnego. No właśnie, a ponieważ jest to królowa kielichów, to akurat królowa kielichów reprezentuje raka, czyli wasz znak. Czyli to może być albo ktoś w waszym otoczeniu spod tego samego znaku, albo ktoś z trygonu wodnego, albo ktoś, kto przejawia takie podobne, e, podobne właściwości, tak? Właściwości, e, kwintesencja wody, tak? Kwintesencja tego, czym jest woda, która pozwala żyć, która, której, której hmm, przepływ jest właśnie jak płynące uczucia. Więc może ten kielich jest dla kogoś takiego, a może ten kielich to miłość do samych siebie. Tak też może być przecież. Zwłaszcza, że kiedy określi się swoje granice i nagle się widzi siebie, kim się jest, to jeśli tego nigdy wcześniej nie doświadczyliście, takie uczucie do siebie może się obudzić. Zwłaszcza jeżeli przedtem byliście przez lata pozbawieni takiej możliwości zobaczenia siebie w całej swojej, w całym swoim pięknie i ze wszystkimi swoimi wadami. Kiedy określamy swoje granice i widzimy siebie takimi, jakimi jesteśmy, jesteśmy w stanie poczuć do siebie wielkie współczucie i wielką miłość. I potem to się rozlewa na cały świat. Więc jest to, jest to piękne, jest to coś, czego, do czego warto dążyć. No nie wierzę. <laughs> To jest tak, jakbym drugi raz robiła to, to samo czytanie. Jeszcze jak tutaj będzie król mieczy, to już pomyślę, że naprawdę coś tutaj nie gra. Dziesięć kielichów. Dziesięć kielichów to są wasze nadzieje. <clears throat> Więc macie nadzieję na, na to, na to, że ten, ten wylew miłości tutaj z tego kielicha i w tą, w tą piękną osobę będącą tak dobrze skomunikowaną ze swoimi uczuciami, że ten wylew doprowadzi do ogromnego emocjonalnego szczęścia. To jest karta całkowitego emocjonalnego spełnienia. To jest karta szczęśliwej rodziny, grona przyjaciół, szczęśliwych kochanków, No po prostu wszyscy z kompanii są tutaj w świetle miłości. To jest piękny czas, radosny właśnie, wypełniony pięknem, wypełniony głęboką więzią z innymi. Bardzo, bardzo szczęśliwa karta, na to macie nadzieję w listopadzie. I naprawdę, jak patrzę na te wasze czytania, to wszystkie wodne znaki mają. Skorpion miał bardzo przeciwstawne, yy, przeciwstawne i mocne energie, a, a ryby i raki mają po prostu podział bardzo wyraźny między, między energię pracy, która jest tu, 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 tak? A miłość. Yy. I naprawdę, no, no ryby miały bardzo, bardzo podobnie. Też miały, one miały króla kielichów z kolei. Okej, i zobaczmy, jaki jest wynik tej całej sytuacji. Koło fortuny, no wreszcie coś innego. <laughs> Więc, no cóż, szczęście jest po waszej stronie, jak to się mówi. Oczywiście koło fortuny kręci się ciągle i w zależności od sytuacji wyjściowej nasze życie może się pogarszać albo polepszać, tak? Są góry i doły zawsze. Ale ponieważ wy wychodzicie od dziewięciu mieczy, czyli od trudnej energii, to to koło fortuny jest dobrą wróżbą. Ono mówi o tym, że ta energia dziewięciu mieczy, tych, tych koszmarów i tego trudu, tych nieprzespanych nocy, że ona dobiegnie końca i uspokoicie się. I to wasze marzenie ma szansę się spełnić o dziesięciu kielichach, ten emocjonalny spokój. Generalnie jest tutaj progres w tym czytaniu, co mi się bardzo podoba. Jest dużo, dużo łagodnej, miękkiej energii miłości. Tutaj cały ten, cały ten brzeg, tak? Że dzięki temu nowemu uczuciu, dzięki temu, że macie odbiorcę tego uczucia, niezależnie od tego, kto to jest. Tak jak mówiłam, to możecie być wy, to może być mężczyzna, kobieta, to mogą być przyjaciele, dzieci, rodzina, szersze grono, a nawet świat, tak? W wyniku działania tych energii macie szansę na, na ten emocjonalny spokój i piękno przy wspierającym kole fortuny, które ciągle się toczy. Um, więc wygląda, że wyjdziecie z tego, tylko musicie pamiętać o tym, że droga jest daleka, tak, że nie wszystko od razu się dzieje, że na owoce pracy trzeba poczekać, że czasami trzeba współpracować z innymi i być odpowiedzialnym za, in, za innych, którzy powierzyli nam kawałek swojego życia.
Tutaj wychodzicie z braku do określenia własnych granic. Nie wiem czemu wydaje mi się, że to jest strasznie ważna karta w tym rozkładzie. Znalezienie tego klucza do swojej skrzyni i pilnowanie go jest bardzo ważne, żeby pojawiło się to. Zwróćcie na to uwagę. Zwróćcie uwagę na to, jak, kogo wpuszczacie do siebie. Jakie energie do siebie dopuszczacie. Czy potraficie powiedzieć nie, na to się nie zgadzam. To jest dla mnie krzywdzące. Szanuję siebie, dlatego nie pozwalam ci na to. My żyjemy w kulturze, która takie zachowania często nazywa egoizmem. Natomiast ja jestem temu głęboko przeciwna, bo szacunek do siebie samej lub do siebie samego to nie jest egoizm, to jest miłość. To jest miłość, dzięki której możemy szanować i kochać innych. Tak długo jak nie szanujemy siebie samych, nie jesteśmy w stanie szanować innych. To tak nie działa. Jeśli jesteśmy dobrzy dla tego człowieka, którym my jesteśmy, to jesteśmy też dobrzy dla innych. Ok? Więc yy, tak to wygląda. Dużo ziemi, dużo wody w czytaniu, czyli taki żyzny czas. Wykorzystajcie go dobrze, tego Wam życzę. Jeśli Wam się podoba, to zachęcam do subskrybowania kanału. Regularnie zamieszczam czytania. Jeśli to dla Was za mało i chcecie, żebym poczytała Wam indywidualnie, to macie w opisie filmu podanego maila, na którego można się ze mną skontaktować. Tymczasem wielkie dzięki, że jesteście. Dzięki, że poświęciliście mi swój czas. Życzę Wam bardzo, bardzo dobrego czasu w listopadzie. Wszystkiego dobrego.